Czy wiesz, co oznacza komunikat alternatywna strona zawierająca prawidłowy tag strony kanonicznej? W skrócie chodzi o to, że mamy dwie bardzo podobne lub wręcz takie same strony internetowe, ale pod różnymi adresami URL. Jedna z tych stron jest oryginałem, a druga jej kopią. Żeby Google wiedziało, która strona jest tą właściwą, używa się czegoś, co nazywamy linkiem kanonicznym, czyli tagiem kanonicznym. Taki tag mówi wyszukiwarce, który adres URL powinien być uznawany za główny, czyli ten, który powinien być wyświetlany w wynikach wyszukiwania. To bardzo ważne, bo bez tego Google mogłoby mieć problem z ustaleniem, którą stronę indeksować, a to mogłoby prowadzić do niepotrzebnych błędów. Jeśli zobaczysz komunikat w narzędziach takich jak Google Search Console, który mówi o alternatywnej stronie zawierającej prawidłowy tag kanoniczny, to znaczy, że mamy kopię strony, ale link kanoniczny jest ustawiony poprawnie. Oznacza to, że ta kopia prawidłowo wskazuje na stronę oryginalną, która została zindeksowana przez Google. W takiej sytuacji nie musisz nic robić. Wszystko działa tak, jak powinno. Ale co, jeśli link kanoniczny został źle ustawiony? Może to prowadzić do problemów, na przykład strona może nie być widoczna w wynikach wyszukiwania, nawet jeśli na to zasługuje. Dlatego warto sprawdzić, czy tag kanoniczny został poprawnie przypisany do odpowiednich stron, zwłaszcza jeśli zauważysz, że twoje podstrony nie pojawiają się w Google.